Przypominamy Państwu, że rozmowy, które przeprowadzamy w audycji Tu i Teraz, można oglądać na kanale YouTube Polskiego Radia Rzeszów. Można oglądać także naszą panią gościnię, która jest w studiu, pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa SITO NOT, długa nazwa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Witamy gorąco. Będziemy rozmawiać o przepięknym wydarzeniu. 41. Królewska Wystawa Róż w Starej Oranżerii w Łazienkach Królewskich w Warszawie. To wydarzenie miało miejsce pod koniec sierpnia. Czy pani już tak ochłonęła troszkę po tym? Myślę tu o zmęczeniu, czy już troszkę odpuściło, ale też o tych emocjach, które na pewno towarzyszyły temu, co się wydarzyło.
Emocje były bardzo duże, poza tym jest to prestiżowa wystawa, ponieważ pierwsza odbyła się w 1882 roku jeszcze właśnie w Starej Oranżerii w Łazienkach Królewskich i chcieliśmy nawiązać do tej tradycji, bo te wystawy odbywały się przez jakiś dłuższy czas, z tym, że teraz pandemia spowodowała to, że ostatnia odbyła się w 2019 roku i w ubiegłym roku nasze stowarzyszenie, ponieważ obchodziło 65-lecie, staraliśmy się zreaktywować tą wystawę i zwróciliśmy się do Łazienek Królewskich, czy możemy tą wystawę reaktywować. No i oczywiście była zgoda i w ubiegłym roku po tej przerwie pierwszy raz żeśmy zrobili tą wystawę, a w tym roku po raz kolejny zostaliśmy zaproszeni przez Łazienki Królewskie, aby stać się partnerem tego wydarzenia.
Bo okazało się, że sukces ubiegłoroczny był niekwestionowany, a w tym roku było jeszcze lepiej.
A w tym roku było jeszcze lepiej. Naszą wystawę zwiedziło 10 tysięcy osób. W Łazienkach Królewskich stała kolejka, żeby wejść. Pokazaliśmy ponad 5 tysięcy róż, które były ułożone w szklanych, pięknych wazonach, po 50 róż każde. I one, te róże, brały udział w konkursie. Konkurs na najpiękniejszą różę zdobyła róża Mandarin Expression. Jest to róża o takim kolorze, no łosoś...
No gdybyśmy, tak, to nie jest takie proste określić ten kolor.
Tak, nie jest mandarynkowa, ale jest jakaś łososiowo-morelowa.
Morelowo, mandarynkowa.
Tak. Z takim bardzo pięknym środkiem zielonym. Jest to taka róża, która akurat która przyjechała do nas z Ekwadoru, ponieważ część róż, które były na tej wystawie, były wyprodukowane, uprawiane w Polsce, ale część było przywiezionych z zagranicy, czyli eksportowane, na przykład ta była z Ekwadoru, bo część róż, które są na rynku polskim w kwiaciarniach, właśnie najczęściej przyjeżdżają z Ameryki Południowej do nas. Więc ta róża akurat została nam przekazana przez hurtownię Pietruch, no i wygrała. A tych róż było, tak jak mówię, ponad 5000. Oprócz tego były inne kwiaty, które zdobiły galerię rzeźb w Starej Oranżerii. Jeżeli ktoś był, to pamięta, jak to piękne wnętrze. Na samym środku były właśnie pojemniki z tymi różami konkursowymi i był to konkurs publiczności, więc każdy mógł oddać swój głos na różę, która mu się najbardziej podobała. No i właśnie ta zyskała największy aplauz. Poza tym galerię rzeźb zdobiły kompozycje, gdzie były i róże, i różne inne kwiaty, które były ułożone w piękne kompozycje. No i tutaj trzeba powiedzieć, że Stowarzyszenie Inżynierów i Techników Ogrodnictwa ma w swoich zasobach, działa Klub Florystów Polskich i właśnie dziewczyny z tego stowarzyszenia, z tego naszego klubu oraz z Podkarpackiego Klubu Florystów pojechaliśmy tam przecież całą grupą tutaj z Rzeszowa i no tak, oczywiście, że tak.
I to mocną grupą podkarpacką.
No i ponad 25 florystek działało tam, aby tą wystawę zorganizować, czyli trzeba było róże przyciąć, pozbyć się ich kolców, liści, włożyć do wody z odpowiednią odżywką.
Nie potrafię sobie nawet wyobrazić, ile to było pracy.
No, musieliśmy się zmieścić w środę i w czwartek, bo w czwartek już po południu był piękny wernisaż, na który byli zaproszeni goście. Śpiewał piękny chór z Paryża, młodzież, która piękna oprawę muzyczną zrobiła do tej wystawy. Byli zaprzyjaźnieni nasi goście, byli zaprzyjaźnieni ludzie z Muzeum Łazienki Królewskie w Warszawie, czyli cała śmietanka warszawska jakby zgromadziła się, żeby te róże pooglądać. No oczywiście to była uczta duchowa dla ludzi, którzy kochają kwiaty, no bo róża to jedna z roślin, która najdłużej towarzyszy człowiekowi. W sumie 5000 lat temu już gdzieś można było popatrzeć, że te róże były i one oczywiście nie wyglądały tak jak teraz, nie takie były bogate w kształty, kolory, ilość płatków, ale to były pięciopłatkowe, delikatne róże, takie, które rosły gdzieś nieopodal, ale przecież pamiętamy z historii, że cesarze rzymscy otaczali się, sypali płatki róż, przecież one były przywożone aż z Afryki, więc te róże zawsze towarzyszyły człowiekowi. A nie ma takiego ogrodu chyba, który nie ma w swoim zasobie choć jednej róży. Także te róże towarzyszą nam zawsze i w kwiaciarni, ale i też w ogrodach.
Kochamy róże i o różach rozmawiamy w audycji Tu i Teraz. Za moment do tej rozmowy wrócimy.
Jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
O kwiatach rozmawiamy, a dokładniej o różach. A jeszcze dokładniej o 41. Królewskiej Wystawie Róż w Łazienkach Królewskich. Ta wystawa miała miejsce pod koniec sierpnia. Opowiadamy o tym, wspominamy w naszym studiu pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa SITO NOT. Pani Elżbieto, o sukniach pięknych jeszcze nie opowiedziałyśmy.
No, w trakcie całej wystawy róż były pokazy mistrzów florystyki. W piątek ja miałam pokazy właśnie w ogrodzie oranżeryjnym. W sobotę nasza koleżanka tutaj z Rzeszowa, Kasia Witecka, razem z dziewczynami, które należą do Podkarpackiego Klubu Florystów. A w niedzielę oczywiście też pokazy Ani Wawrzyniak, która reprezentowała Polskę w Mistrzostwach Europy, w ostatnich mistrzostwach w Katowicach. No i przez 2 dni były pokazy Małgorzaty Szwagiel, naszej koleżanki tutaj, która prezentuje bardzo piękne suknie floralne, czyli to są suknie, które są ubrane w różnego rodzaju rośliny i dziewczyny przechadzają się w takich pięknych sukniach ozdobione kwiatami. Robiły one niesamowite wrażenie.
Piorunujące.
Tak.
Ja przynajmniej na zdjęciach tak widziałam.
Przez całą sobotę i niedzielę Małgosia prezentowała te swoje suknie i na pokazach, i dziewczyny, modelki przechadzały się po Łazienkach Królewskich, gdzie budziły zainteresowanie. Można było sobie z nimi zrobić tam zdjęcia. Także też było to bardzo ciekawe. Poza tym całej tej imprezie towarzyszyła konferencja różana w sobotę, gdzie no, profesorowie rozmawiali o różach, prezentowali swoje doświadczenia, prezentowali najpiękniejsze odmiany, no i mówili cały czas o różach, nawet było o zapachach róży i wykorzystaniu w kosmetologii. Także było, każdy coś mógł dla siebie.
Pani Elżbieto, czyli sukces.
Sukces, no poza tym tutaj pokazało się Podkarpacie bardzo, bardzo pięknie, bo wszystkie pokazy były z naszym udziałem. Była to prestiżowa impreza, wszystko.
Pani też prowadziła całe wydarzenie.
Tak, starałam się prowadzić to wszystko tak, żeby no, zaprezentować się w Warszawie jak najbardziej. Poza tym mieliśmy bardzo dobre recenzje, poza tym no, tyle osób nas odwiedziło. To też jest wielki sukces.
To też świadczy o tym, jak bardzo potrzebujemy natury, jak bardzo potrzebujemy kwiatów w naszym otoczeniu, prawda?
Tak, florystyka to taka dziedzina na pograniczu ogrodnictwa i sztuk pięknych.
Mhm.
I powiem szczerze, że teraz Polska rośnie w siłę we florystyce. Chciałam zauważyć, że nasz kolega Tomek Max Kuczyński został mistrzem świata w Hadze w organizowanych mistrzostwach świata. Także to też jest dla polskiej florystyki bardzo, bardzo ważna rzecz. No i myślę, że też nasze działanie też raz, żeby uczyć dobrze młodzież, idzie w tym kierunku, że biorę udział w Ministerstwie Edukacji Narodowej w poprawie podstaw programowych z zakresu ogrodnictwa.
architektury krajobrazu i właśnie florystyki, więc ja tutaj zajmuję się tą florystyką. To też jest jakby krok w dobrym kierunku, także kwiaty zawsze nam towarzyszyły. My lubimy kwiaty, mamy dobry kontakt z naturą, roślina poprawia nasze samopoczucie, więc tutaj otaczajmy się różami, roślinami różnymi i czy w ogrodzie, czy nawet stawiając kwiaty na naszym biurku.
I też kupujmy żywe kwiaty.
Tak, no bo to jest dobre dla naszych ogrodników, bo przecież kwiaty no, są uprawiane u nas, ale właśnie ta branża ogrodnicza, branża kwiaciarska musi rosnąć w siłę, żeby te kwiaty były jak najbliżej, żebyśmy mogli nasz rynek polski odbudować, bo teraz gro tych roślin jednak sprowadzamy z zagranicy.
A proszę powiedzieć, jakie cechy trzeba mieć, żeby być dobrym florystą czy florystką?
To ja zawsze mówię, że rzemieślnika można wykształcić, ale florystą, artystą <laughs> trzeba się urodzić.
Mhm.
Zawsze trzeba mieć ten pierwiastek artystyczny w sobie. Jeżeli idziemy do kwiaciarni, chcemy kupić piękny bukiet, no zawsze florysta stara się to zrobić na pewno ładnie, ale jeżeli chcemy zostać takim prawdziwym florystą, trzeba się naprawdę dużo uczyć. No, trzeba mieć zdolności manualne, to jest na pewno. Trzeba mieć taką wizję, taką artystyczną, malarską, rzeźbiarską, bo to są też kompozycje przestrzenne, trzeba mieć orientację w tej przestrzeni też. No i trzeba mieć ten artyzm w sobie, żeby pokazać piękno czy róży, czy jakiegoś innego kwiatka, ale żeby on przemawiał do nas. Czyli ta kompozycja florystyczna ma być takim małym dziełem sztuki.
No i z tego, co pani mówi, to właśnie nasi floryści i polscy, ale także podkarpaccy są naprawdę mistrzami.
Tak, tutaj wszyscy, Podkarpacki Klub Florystów zrzeszony właśnie w naszym Stowarzyszeniu Inżynierów i Techników Ogrodnictwa stara się promować jakby tę historię kwiatową i pokazywać, jak pięknie można zrobić dekoracje. I myślę, że jesteśmy jednym z czołowych florystów tutaj, dlatego zostaliśmy zaproszeni do Muzeum Łazienki Królewskie we Warszawie po raz kolejny, żebyśmy tworzyli no, jedną z najpiękniejszych wystaw w Polsce.
Czy w przyszłym roku też będziecie państwo tworzyć tę wystawę?
Mam nadzieję, że to już będzie coroczna wystawa, ponieważ zainteresowanie tą wystawą jest bardzo duże. Przyjeżdżają ludzie z całej Polski i z zagranicy, żeby zobaczyć to. Poza tym ta konferencja różana też jest bardzo ładna. Poza tym wszyscy chcą zobaczyć piękne kompozycje w wykonaniu mistrzów florystyki. Także mam nadzieję, że ta współpraca nam się z Łazienkami bardzo dobrze układa, więc myślę, że w następnym roku też będzie wystawa wykonana właśnie w Łazienkach Królewskich.
Czy myśli pani, że też osoby, które zwiedzają takie wystawy, chcą się zainspirować? Bo oczywiście chcą pobyć w otoczeniu pięknych kwiatów i pięknych zapachów, ale czy też może dla nich być to inspiracją, jak w domu bukiety układać?
Tak, w czasie pokazów właśnie instruujemy też, że kwiaty należy przyciąć pod kątem ostrym, żeby miały dobry dostęp do wody.
Czyli kwestia pielęgnacji.
Tak, pielęgnacji, że trzeba się pozbyć liści, żeby one nie gniły w wodzie. Można dodać jakieś odżywki dla kwiatów. My to wszystko mówimy w czasie pokazów, dlatego te pokazy są także edukacyjne. A oglądając taką wystawę można przyglądnąć, jakie te kwiaty są różnobarwne. Te róże mają przeróżne kolory, od bieli, przez krem, przez różne pastelowe, różowe kolory, aż do ciemnego, czerwonych kolorów, aż do jak najbardziej ciemne. Ja zawsze mówię, że nie ma czarnych róż, ale takie są o bardzo intensywnym fioletowym też kolorze.
Mhm.
Była piękna kolekcja róż z Powsina, gdzie były zaprezentowane cała kolekcja polskich róż, które też są hodowane. Tam prezentowany był jeden z hodowców róż, pan Rojewski, który prezentował swoje własne odmiany. To jest jeden z najlepszych hodowców róż. Także też była prezentacja jego tych nowych odmian róż. Poza tym były zaproszeni goście, czyli wszystkie ważniejsze muzea, które mogły pokazać po jednej kompozycji, zaprezentować się swój pomysł na florystykę i na kwiaty.
A jaka róża jest pani ukochaną różą?
A, <laughs> właściwie to tak trudno.
Żeby inne się nie obraziły.
Właśnie, żeby się inne nie obraziły. <laughs> Kocham róże, tak jak i wszystkie chyba kobiety i wszyscy ogrodnicy, bo jest to królowa kwiatów, jakby na to nie patrzeć. Oczywiście są te odmiany o wielkich kwiatach, ale są też te, które uprawiamy w ogrodzie o pięknym zapachu. I o tym też trzeba powiedzieć, bo ten zapach teraz jakby powraca. Czasem wąchamy jakąś różę i myślimy, o, to jakiś taki zapach z dzieciństwa, prawda?
Tak, tak.
Więc hodowcy róż też teraz jakby powracają do tego, żeby róże te, które uprawiamy w ogrodzie, miały swój zapach, bo hodowla róż w ogóle na świecie i w Polsce również szła w kierunku, żeby te róże były piękne, wielkokwiatowe, duże, żeby one się sprzedawały, prawda, jako róża cięta. A teraz jakby też a nie pachniały tak ładnie, bo niektóre tylko odmiany z tych wielkokwiatowych, które możemy kupić w kwiaciarni, pachną.
Ale nie pachniały tak ładnie? Mhm. Tak.
Ale właśnie teraz hodowla idzie do tego w tym kierunku, żeby też pokazać zapach ten róż, jak tam wchodzi.
Bo to budzi emocje.
Tak, budzi emocje. Poza tym jak się wchodziło do Łazienek Królewskich, do Starej Oranżerii, można było poczuć takie, tak przywołać jakieś takie zapachy pączków <laughs> z tej róży, która tak pachnie pięknie. Także
I człowiek sobie wtedy myślał, pamiętam jak z babcią obrywałam płatki tych róż, a babcia później robiła te róże do pączków.
tak.
Mhm.
Więc ta wystawa takie ma wielowarstwowe spojrzenie na róże. Poza tym można było zobaczyć kompozycje takie z dodatkiem róż, ale też z innych kwiatów, bo Galeria Rzeźb to taka wyjątkowe miejsce właśnie w Starej Oranżerii. Tam można było zaprezentować te kompozycje. Poza tym wszystkie kompozycje, które robiły florystki w czasie pokazów mistrzów, też były prezentowane właśnie w Łazienkach Królewskich Starej Oranżerii.
Marzyłam, żebyśmy mogły porozmawiać o różach, o kwiatach i to się stało. Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Pani Elżbieta Kosydar, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Naukowo-Technicznego Inżynierów i Techników Ogrodnictwa SITO NOT, gościła w naszym studiu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wymyśliłam się.